Cześć, dziś w szybkiej recenzji pokażę Wam figurkę jednego z członków Fantastycznej Czwórki. Spójrzcie, jaki fajny pomarańczowy gostek tutaj na nas czeka, także oglądajmy. Dobra, omówmy sobie na szybkości pudełko. E, moim zdaniem to, co teraz e, robi Hasbro, to jest niesamowita robota. E, nie jest to takie zwykłe, czarne, nudne pudełko, tylko bardzo kolorowe, takie nawiązujące bardzo do lat dziewięćdziesiątych, gdzie mamy właśnie to okienko z naszą figurką i kilometrowy karton wystający w górę z jakąś fajną właśnie grafiką i to mi się bardzo podoba naprawdę. Z drugiej strony natomiast mamy też taki rysunkowy obrys naszej figurki, mnóstwo opisów, wszędzie jakieś loga, wszystko się rzuca w oczy, wszystko jest żółte, czerwone, niebieskie, także naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Na dole mamy zdjęcia właśnie reszty członków Fantastycznej Czwórki i tutaj jeszcze dwie postacie też z Marvela. Także no pudełko wygląda naprawdę bardzo fajnie, przyjrzyjcie się jeszcze z bliska. Moim zdaniem cały czas powinny być robione takie pudełka, a nie takie czarne, nudne, e, bez wyrazu, bez charakteru. Tak się to powinno robić. Tak wygląda figurka po wyjęciu z pudełka i już na pierwszy rzut oka możemy zauważyć, jak świetnie jest ona odwzorowana. Figurka naprawdę wygląda, jakby była wyjęta rodem ze stron komiksu. Spójrzmy z bliska na detale, rzeźbę i malowanie. Rzeźba jest zrobiona moim zdaniem bardzo dobrze. Możemy zobaczyć, że ta kamienna faktura figurki ma różne kształty. Kamienie są większe, mniejsze, mają również dodatkowe pęknięcia, co naprawdę wygląda bardzo fajnie. Malowanie jest raczej proste, ale kolory są odpowiednio dobrane, także możemy zobaczyć gdzieniegdzie jaśniejsze odcienie z przodu, jak i również z tyłu figurki. Także wykonanie moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajne. Znacznie lepiej prezentuje się ta figurka niż na przykład figurka Sandmana, którego recenzję też możecie zobaczyć na naszym kanale, gdzie Sandman od Hasbro był taki wręcz wygładzony. Jeśli chodzi o punkty artykulacji, to też w sumie nie ma na co narzekać. W tego typu figurkach są zastosowane troszeczkę inne rozwiązania, ale figurka radzi sobie bez problemu z pozowalnością wszystkich kończyn, także śmiało można ustawić ją w różnych dynamicznych pozycjach. Jeśli chodzi o dodatkowe akcesoria, mamy wymienną głowę oraz pięści. Słuchajcie, no moim zdaniem jest to jedna z fajniejszych figurek od Hasbro. Nie dość, że sama postać w sobie ma bardzo ciekawy design, to jeszcze jest to naprawdę świetnie odwzorowane, tak jak mogliście to zauważyć. Wykonanie i malowanie też jest bardzo fajnie zrobione. Oczywiście malowanie jest proste, ale jest odwzorowane bardzo fajnie.
Właśnie tak samo i rzeźba tej figurki no wygląda jak wyjęta z komiksu. Także ode mnie taka dziewiąteczka dla tej figurki. Naprawdę jestem mile zaskoczony. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej figurce i zostawcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie jakiegoś suba, żeby być na bieżąco z tym, co się u nas dzieje i widzimy się w kolejnej szybkiej recenzji. Cześć!